Nie zabijajcie mnie. Wyłaź. Rozejrzyj się.
Kartka, karta wędkarska i dowodzik poproszę już. Nie słuchajcie, dawaj dowodzik i kartę wędkarską.
W mundurach nawet nie jesteście, to nawet nie mam prawa wam podawać chyba karty.
<laughs>
Tak się bawimy? Czekaj, ja lecę na, do szeryfów. Mam koło nagranie. Dzięki wielkie panowie, a propos.
O nie.
Wszystko mam, wszystkie mam podane. I nazwy, i kurde, hasztagi, wszystko.
Ale co, ale co, co, co?
E, Podszywanie się pod kurde tych funkcjonariuszy.
I konfidentem chcesz zostać?
Chłopie, ja jestem szeryfem. Nie jestem konfidentem. Jestem na...
X D.
No to widzisz, kurwa, że jak się wyjebałeś. Dziękuję.
To git. Dobranoc. Życzę miłej loty.
Mhm.